Poranek, a noc przed nami ma być.
Yes, you'll be queen for a night.
W te święta powiedz Raffaello. Migdał zatopiony w kremowym nadzieniu, otoczony wiórkami kokosa. Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania siedemdziesiąt milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Witaj w klubie tych, którzy jak Mikołaj kupują taniej na Black Weeks. Teraz w Empiku trwają super promocje. trzy za dwa na książkę, głośnik Marshall czterdzieści procent taniej i Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć dwadzieścia procent taniej. Empik. Witaj w klubie.
K F C i Dragon Ball Z już tu jest!
Nie przegap. Tylko teraz w K F C.
Kinder Niespodzianka i szesnaście figurek Playmobil dla waszych dzieci. Twórzcie własne historie i bawcie się razem w superbohaterów. Przygoda zaczyna się z jajkiem Kinder Niespodzianka.
To cudowne, gdy dzieci mogą być w pełni sobą. Jak wspaniała jest przekąska, która ułatwia im wyrazić swoje emocje. Dlatego stworzyliśmy Kinder Kinderini. Nowe, chrupiące ciasteczka o wyjątkowym smaku tylko od Kinder. Kinder Kinderini. Jedno ciasteczko, tak wiele emocji.
Znajdź idealną kawę z Philips Latte Go. Świeże ziarna i aksamitna mleczna pianka, której nie sposób się oprzeć. A do tego najszybszy w czyszczeniu system mleczny. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę.
You better think, think about what you're trying to do to me.
Free at Heart, Libre Vanille Couture, the new limited edition, Yves Saint Laurent.
Ach, to znowu moja młodsza siostra. Nie wyobrażam sobie dnia bez jej uśmiechu i naszej małej przerwy na przyjemności.
Pyszna przekąska prosto z lodówki. Chłodny mleczny krem otulony puszystymi biszkoptami. Kinder mleczna kanapka otuleni miłością. Teraz nowa truskawkowa edycja limitowana.
Energia jądrowa to coś więcej niż prąd w naszych domach. To także postęp nauki i nowe szanse rozwoju. To wiedza, dzięki której budujemy nowoczesną gospodarkę. To zakłady, laboratoria i inne miejsca pracy zmieniające nasze życie. To pewne, stabilne zatrudnienie i szerokie możliwości rozwoju dla wszystkich. Czas na polski atom.
Za murami każdy dzień jest walką.
Co ci k***a obchodzi, stara babo? Niech pani nie przeklina, dobrze?
I choć straciły wolność, nie straciły nadziei.
No ja bym chciała tak sobie wyjść z psem, może na spacer do parku.
Bo za twardą skorupą kryją się historie, które poruszają.
Moje dziecko miało trzy miesiące, jak mnie zamknęli, teraz wyjdę, ono wiesz, już dużo. Teraz będę musiała się nauczyć być matką.
Więzienie kobiet. Nowy odcinek w poniedziałek o dwudziestej pierwszej pięć w Polsat Cafe.
Ból w klatce piersiowej.
Gdy sekundy decydują o życiu, oni są pierwsi na miejscu.
Mam taką nadzieję, że kiedyś ludzie o nas usłyszą w samych dobrych słowach, że stanowimy faktycznie odrębny zawód.
Każdy wyjazd to nowa historia.
Jak się pani czuje?
O życiu, które czasem wisi na włosku.
Musi zapanować nad tym oddechem i wszystko wróci do normy.
Nowość. Ambulans. W poniedziałek o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe. Moda to nie tylko ubrania.
W mojej szafie znajdziecie wszystko.
To sposób na życie.
To jest takie odzwierciedlenie mnie.
Trudne zadania.
Pierwszy temat. Kolory.
Walka z czasem.
Mamy tylko godzinę.
I budżetem.
Odmowa.
Czemu?
Zachwyty.
Absolutnie wszystko się zgadza.
I wtopy.
Nie będę się wypowiadała na temat tej stylizacji, bo jest obrzydliwa.
Shopping Queens, królowe zakupów. Nowe odcinki w środę o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
W te święta powiedz Raffaello. Migdał zatopiony w kremowym nadzieniu, otoczony wiórkami kokosa. Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
Witaj w klubie tych, którzy jak Mikołaj kupują taniej na Black Weeks. Teraz w Empiku trwają super promocje. trzydzieści cztery procent rabatu na zestaw Lego świąteczna dekoracja stołu. Instax Mini trzydzieści procent taniej i Express Tchibo z rabatem trzydzieści jeden procent. Empik. Witaj w klubie.
W kalendarzu rodziny zapisujemy to, co ważne.
A zdrowie dziecka to najważniejszy punkt w planie. Szczepienia to nasza ochronna tarcza.
Chronią przed groźnymi chorobami zakaźnymi i ich powikłaniami.
Sprawdź kalendarz szczepień na szczepienia kropka info.
Kinder Niespodzianka i szesnaście figurek Playmobil dla waszych dzieci. Twórzcie własne historie i bawcie się razem w superbohaterów. Przygoda zaczyna się z jajkiem Kinder Niespodzianka.
To cudowne, gdy dzieci mogą być w pełni sobą. Jak wspaniała jest przekąska, która ułatwia im wyrazić swoje emocje.
Dlatego stworzyliśmy Kinder Kinderini. Nowe, chrupiące ciasteczka o wyjątkowym smaku tylko od Kinder. Kinder Kinderini. Jedno ciasteczko, tak wiele emocji.
W naszym domu rosół to tradycja. Dlatego wybieram Lubellę jajeczną, delikatną jak makaron mojej mamy i babci Adeli. Lubella jajeczna, by rosół smakował jak dawniej.
Spróbuj bulionu Krakus na pyszną zupę.
Jeden wieczór, a tyle smaków.
Mają rozmach. Ej, ale co jest?
Kup sos Barilla, a makaron Barilla dostaniesz za jeden grosz. Carrefour. Święta ze smakiem.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Ach, to znowu moja młodsza siostra. Nie wyobrażam sobie dnia bez jej uśmiechu i naszej małej przerwy na przyjemności.
Pyszna przekąska prosto z lodówki. Chłodny mleczny krem otulony puszystymi biszkoptami. Kinder mleczna kanapka otuleni miłością. Teraz nowa truskawkowa edycja limitowana. Na program zaprasza jego sponsor, producent suplementu diety na wsparcie pracy serca i układu nerwowego Doppelherz Vital Tonic. Na program zaprasza sponsor, producent leku Pyralgina i na ból głowy, i na ból pleców, na ból o dużym nasileniu. Pyralgina.
Na program zaprasza sponsor Wukruk. Właściciel salonów i sklepu internetowego wukruk kropka p l.
Yes, you'll be queen for a night.
Dwie stylizacje, mamy godzinkę, także lecimy.